A oto mecenasi Układu Porannego. Casa Playa, lider na rynku nowych nieruchomości w Hiszpanii. Casa Playa to agencja nieruchomości, która wspiera Cię na każdym etapie zakupu. Kliknij link w opisie i pobierz darmowy PDF z przewodnikiem zakupu krok po kroku. Rosnące koszty IT hamują rozwój Twojej firmy? Z AMSO możesz obniżyć wydatki nawet o 70%, wybierając polizingowy sprzęt IT sprawdzony, wydajny i gotowy do pracy. Sprawdź na www.amso.pl.
Indie zaatakowały terytorium Pakistanu. Friedrich Merz został kanclerzem Niemiec dopiero w drugim głosowaniu. Premier Kanady powiedział prezydentowi Stanów Zjednoczonych, aby nie nazywał jego kraju 51. stanem. Amerykanie nie będą już atakować jemeńskiego ruchu Hutich. Unia Europejska w ciągu najbliższych 2 lat całkowicie zrezygnuje z importu rosyjskich surowców. Europejskimi cłami mogą zostać objęte amerykańskie towary o wartości 100 miliardów euro. Wielka Brytania osiągnęła porozumienie z Indiami w sprawie umowy o wolnym handlu. Środa, 7 maja, to jest Układ Poranny. Michał Ziomek, zapraszam. Indie zaatakowały we wtorek wieczorem 9 celów na terytorium Pakistanu i administrowanej przez niego części Kaszmiru. Islamabad zapowiada odwet za działania Delhi. Indyjskie wojsko poinformowało o przeprowadzeniu operacji Sindhul. W jej ramach zaatakowano łącznie 9 celów znajdujących się na terenach kontrolowanych przez Pakistańczyków. Indie twierdzą, że zbombardowały infrastrukturę terrorystyczną, ale zdaniem Pakistanu zniszczone zostały obiekty cywilne. Według pierwszych doniesień w indyjskich atakach zginęły 3 osoby. Pakistański premier Shehbaz Sharif stwierdził w swoim oświadczeniu, że indyjskie siły zbrojne dokonały tchórzliwe uderzenia w 5 miejsc znajdujących się na terenie jego kraju. Pakistan ma mieć prawo do odpowiedzi na akt wojny ze strony Indii. Do wymiany ognia artyleryjskiego doszło m.in. na linii kontrolnej oddzielającej Pakistan i Indię w spornym regionie Kaszmiru. Pakistańskie wojsko miało ponadto zestrzelić 2 indyjskie myśliwce i nie dopuścić do naruszenia swojej przestrzeni powietrznej przez samoloty swojego wroga. Działania Indii według ich władz są odpowiedzią na kwietniowy zamach w regionie Kaszmiru. Zginęło w nim 26 turystów, a Delhi oskarżyło Islamabad o wspieranie ugrupowań terrorystycznych funkcjonujących na spornym terytorium. Friedrich Merz został nowym kanclerzem Niemiec. O wyborze nowego szefa rządu zadecydowało dopiero drugie głosowanie parlamentarzystów, co jest precedensem w powojennej w historii kraju.
Za pierwszym razem przewodniczący Unii Chrześcijańsko-Demokratycznej nie uzyskał regulaminowych 316 głosów. Dopiero po serii rozmów i pominięciu części procedur odbyło się kolejne głosowanie, w którym jego kandydaturę poparło 325 posłów do Bundestagu. Niepowodzenie Merza było szeroko komentowane w niemieckich mediach. Pierwszy taki przypadek od czasu zakończenia II wojny światowej uznano za wyraźny sygnał ostrzegawczy. Według telewizji Deutsche Welle liderzy Unii Chrześcijańsko-Demokratycznej i Socjaldemokratycznej Partii Niemiec będą musieli dopiero zapracować na zaufanie swoich własnych obozów politycznych. Dodatkowo Wielka Koalicja dysponuje niewielką większością głosów, bo do klubów parlamentarnych obu ugrupowań należy tylko 52% deputowanych. Dziś i jutro niemiecki kanclerz odwiedzi Polskę i Francję. Szef chadecji mówił wielokrotnie, że priorytetem niemieckiej polityki zagranicznej pod jego rządami będzie nawiązanie bliskich relacji z oboma państwami. Na czwartek zaplanowano rozmowę Merza z amerykańskim prezydentem Donaldem Trumpem. Premier Kanady Mark Carney powiedział prezydentowi Stanów Zjednoczonych Donaldowi Trumpowi, aby przestał nazywać jego kraj 51. amerykańskim stanem. W Waszyngtonie odbyły się rozmowy obu przywódców. Po ich zakończeniu szef kanadyjskiego rządu skrytykował nazywanie jego kraju 51. amerykańskim stanem. Carney nie ujawnił, w jaki sposób Trump zareagował na jego słowa. Wcześniej podczas spotkania z dziennikarzami premier Kanady podkreślił, że jego państwo nie jest na sprzedaż. Zdaniem prezydenta USA nigdy nie należy wykluczać takiego scenariusza. Od wielu tygodni powtarza on, że Kanada mogłaby stać się częścią USA. Głównym tematem rozmów Carneya i Trumpa były cła nałożone na Kanadę. Amerykański prezydent na razie nie zamierza znosić opłat, a obaj politycy mają spotkać się w czerwcu podczas szczytu grupy G7. Wtorkowe negocjacje miały jednak uspokoić szefa kanadyjskiego rządu, ponieważ obejmowały one najważniejsze aspekty amerykańsko-kanadyjskich relacji. W opinii Carneya tak szeroki zakres tematów porusza się zazwyczaj, gdy obie strony są zainteresowane znalezieniem rozwiązań problemów we wzajemnych stosunkach. Stany Zjednoczone nie będą przeprowadzać kolejnych ataków wymierzonych w jemeński ruch Hutich. Bombardowania Jemenu kontynuuje Izrael, który w weekend był celem rakiet wystrzelonych przez szyickie ugrupowanie. Amerykański prezydent Donald Trump poinformował, że przerwanie nalotów na jemeńskie obiekty wojskowe nastąpi natychmiast. Huti w poniedziałek wieczorem mieli wysłać wyraźny sygnał do Białego Domu w sprawie chęci zakończenia walk. Zdaniem przywódcy USA wstrzymanie operacji przez jego kraj nie oznacza zawarcia jakiejkolwiek umowy. Amerykanie zdecydowali się na ten krok w zamian za wstrzymanie ataków przez Jemeńczyków, którzy od kilkunastu miesięcy obrali sobie za cel statki handlowe przepływające przez Zatokę Adeńską i Morze Czerwone.
Portal Politico twierdzi, że od marca Centralne Dowództwo Stanów Zjednoczonych dokonało 800 uderzeń w jemeńskie obiekty. Właśnie wówczas Trump nakazał rozpoczęcie operacji wymierzonej w Hutich. Swoje własne bombardowania przeprowadza po raz kolejny Izrael. W weekend jedna z rakiet wystrzelonych z Jemenu miała spaść na drogę znajdującą się w pobliżu lotniska Ben Guriona w Tel Awiwie. W odpowiedzi w poniedziałek 20 izraelskich myśliwców zaatakowało miasto Hudeida, z kolei we wtorek bombardowany był międzynarodowy port lotniczy w Sanie. Unia Europejska do 2027 roku zamierza całkowicie zrezygnować z importu paliw kopalnych z Rosji. Do Europy wciąż trafiają m.in. rosyjskie transporty skroplonego gazu ziemnego LNG. Komisja Europejska na razie przedstawiła jedynie swoją ogólną strategię w tej sprawie. Jej szczegóły mają zostać doprecyzowane w ramach całego procesu ustawodawczego. Projekt przewiduje przede wszystkim stopniowe odchodzenie od importu rosyjskich surowców naturalnych. Już w tym roku państwa członkowskie Unii Europejskiej nie będą mogły zawierać nowych oraz krótkoterminowych umów z Rosją. Kolejny etap planu przewiduje, że kraje unijne do 2027 roku będą musiały zakończyć realizację podpisanych wcześniej długoterminowych porozumień dotyczących importu rosyjskiego gazu ziemnego. Ponadto Komisja Europejska zapowiedziała wprowadzenie kolejnych sankcji, które mają pomóc w zwalczaniu tzw. floty cieni. Chodzi o niewielkie rosyjskie jednostki morskie przewożące ropę naftową do państw europejskich. Ograniczeniami będzie także objęty zakup uranu oraz materiałów wykorzystywanych w energetyce jądrowej. Telewizja Euronews przypomina, że w zeszłym roku państwa Unii Europejskiej kupiły prawie 32 miliardy metrów sześciennych rosyjskiego gazu rurociągowego, a także 20 miliardów metrów sześciennych gazu skroplonego LNG. Ewentualne fiasko rozmów handlowych między Unią Europejską i Stanami Zjednoczonymi może spowodować, że europejskimi cłami odwetowymi objęte zostaną amerykańskie towary o wartości 100 miliardów euro, poinformował portal Politico, powołując się na źródła w Komisji Europejskiej. Na początku kwietnia amerykański prezydent Donald Trump w ramach tzw. Dnia Wyzwolenia ogłosił wprowadzenie opłat na towary z całego świata. W przypadku importu z Unii Europejskiej mają one wynosić 20%. Na razie ich wprowadzenie zostało zawieszone na okres 3 miesięcy, a europejscy i amerykańscy dyplomaci mają przeprowadzić w tej sprawie negocjacje. Ich niepowodzenie może skutkować nałożeniem przez Unię Europejską opłat odwetowych. Byłyby nimi objęte produkty ze Stanów Zjednoczonych o wartości 100 miliardów euro. Ostateczna lista towarów najprawdopodobniej zostanie opublikowana w czwartek. Zdaniem Brukseli cła zapowiadane przez Waszyngton mogą objąć blisko 97% całego europejskiego eksportu do Ameryki. Oznaczałoby to konieczność uiszczenia opłat za produkty warte 549 miliardów euro.
Amerykańska administracja jest szczególnie zainteresowana wprowadzeniem ceł na drewno, półprzewodniki, produkty farmaceutyczne, minerały czy ciężarówki. Dzisiaj w amerykańskiej stolicy będą kontynuowane rozmowy na temat potencjalnego porozumienia handlowego. Wspólnotę Europejską reprezentuje w nich komisarz Unii Europejskiej do spraw handlu Sabine Weyand. Wielka Brytania po długich negocjacjach osiągnęła porozumienie z Indiami w sprawie umowy o wolnym handlu. Umożliwi ona ograniczenie ceł na wybrane kategorie produktów. Rozmowy na ten temat rozpoczęły się przed 3 laty. Rządząca w tamtym okresie partia konserwatywna nie była w stanie ich sfinalizować, co udało się dopiero rządowi lewicowej Partii Pracy. Brytyjski premier Keir Starmer uznał umowę za świetną wiadomość dla krajowego biznesu, pracowników i konsumentów. Porozumienie ma pozwolić na obniżenie przez Indie ceł na import niektórych towarów z Wielkiej Brytanii. Będą to głównie alkohole, kosmetyki, wyroby medyczne oraz części do samochodów i samolotów. Ministerstwo Handlu Indii przekazało, że brytyjskim cłem importowym nie będzie objętych 99% eksportowanych indyjskich produktów. Premier Indii Narendra Modi uważa umowę za ambitną i korzystną dla obu stron. Ma ona przybliżyć jego kraj do stania się globalną potęgą gospodarczą. W dłuższej perspektywie brytyjsko-indyjska umowa ma zwiększyć wzajemne obroty handlowe o blisko 30 miliardów euro. Władze w Londynie liczą na jej efekty w postaci podwyżki wynagrodzeń i przyspieszenia wzrostu gospodarczego. Została ona skrytykowana przez opozycję. Lider prawicowej partii Reform UK Nigel Farage uznał ją za zdradę, a przeciwko jej ratyfikacji będą głosować parlamentarzyści liberalnych demokratów. Informacje przygotował Maurycy Mietelski, nadzór redakcyjny Igor Janke. Jeżeli podoba się Państwu nasza praca, serdecznie zachęcam do wsparcia Układu Otwartego w serwisie patronite.pl. To wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym Układzie Porannym.
A oto mecenasi Układu Porannego. Casa Playa, lider na rynku nowych nieruchomości w Hiszpanii. Casa Playa to agencja nieruchomości, która wspiera Cię na każdym etapie zakupu. Kliknij link w opisie i pobierz darmowy PDF z przewodnikiem zakupu krok po kroku. Rosnące koszty IT hamują rozwój Twojej firmy? Z AMSO możesz obniżyć wydatki nawet o 70%, wybierając polizingowy sprzęt IT sprawdzony, wydajny i gotowy do pracy. Sprawdź na www.amso.pl.